Cześć wam, idziemy po piekarskie odblaski.
Czy coś się tutaj wydarzyło takiego, że jesteście wspólnie pod Urzędem Miasta?
W Piekarach nie ściemniamy. Chcemy, aby wszyscy piekarzanie byli widoczni właśnie wspólnie z piekarską policją oraz e, Strażą Miejską. Chcemy jako Piekarskie Koła, grupa rowerzystów oznaczyć pieszych, ale nie tylko pieszych, także tych, co na rowerach, właśnie w takie odblaski, które ufundował Urząd Miasta Piekary Śląskie, po to, żeby w tych jesienne, kiedy nastąpią te jesienno-zimowe wieczory, w Piekarach było jaśniej.
Mariusz, jako doświadczony rowerzysta piekarski, czy masz jakieś rady dla, dla swoich kolegów rowerzystów i nie tylko rowerzystów w takie jesienne, ponure wieczory, które już niebawem nastąpią?
Tak, owszem, mam rady różne. Przede wszystkim ubranie. Dużo rowerzystów ubiera się na czarno, a czarny wiadomo, w ciemny wieczór już się zlewa z tłem, jest mało widoczny. Ja jestem przykładem, jasne ubranie, jasny rower, jasny kask. Także mnie podejrzewam już widać z daleka. Do tego y, polecam dobre, dobrej jakości światła, nie byle jakie, jakieś takie, co ledwo je widać, i no żeby były po prostu widoczne.
A czy zdarza się jeszcze, że są tacy ludzie, którzy nie stosują się do zaleceń i zapominają albo nie chcą nosić takich odblasków?
Tak, zdarzają się jeszcze takie osoby, a z naszego punktu widzenia policyjnego noszenie odblasków jest bardzo ważne, zwłaszcza w porze wieczoro, wieczornej i wieczorowo-nocnej w terenie niezabudowanym, bo jeżeli osoba, która porusza się w terenie niezabudowanym bez odblasku, musi się liczyć z konsekwencjami takiego swojego postępowania, czyli policjanci mogą nałożyć na taką osobę mandat karny z tego względu, że jest to uregulowane prawnie, czyli w terenie niezabudowanym po zmroku obowiązkiem każdego obywatela jest noszenie odblasku.
Mhm.